Cześć, witajcie, z tej strony Marcin, witam Was w kolejnym filmie, w którym będę prezentował jakąś grę. E, dzisiaj padło na konsolę Anbernic trzydzieści pięć X X H i będziemy ogrywać grę najprawdopodobniej na P S P jakąś. Jeszcze nie wiem jaką, ale się dowiem i pokażę Wam. Zobaczymy. Ogólnie powiem Wam tak, ogrywam e, więcej gier na konsole przenośne niż na komputer. E, padłem w nałóg grania w Harvest Moona na Advance'a S P i jak mam jakąś wolną chwilę, to zamiast na komputerze coś grywać, to gram na S P. Muszę się przyznać, mam problem. Ale ja za jakiś czas tam będę już dosyć daleko i może za jakieś kilka dni skończę, już przejdę, wszystko tam zdobędę. Także wrócę do normalnego nagrywania. Może, możliwe, że na w sekcji posty na kanale pojawi się ankieta. E, zachęcam do wzięcia udziału, bo to będzie ważne, to się e, przyda, jeżeli chcecie tam jakieś zmiany na kanale, to, to warto wziąć udział w niej. Będę wiedział, e, co o tym myślicie. A teraz wracając do filmu i tego, wiecie, o co nam chodzi, to włączymy sobie jakąś grę na game, na P S P. Dobra, miało być, miało być, miał być OutRun chyba. Pamiętam, miał być OutRun na P S P. Tutaj go mam. Ogólnie powiem wam jeszcze, tak po-, pomijając to wszystko, że ogrywałem ostatnio OutRuna również na... To nie jest historia, to miało być w ulubionych. OutRuna na jakąś starą ko-, konsolę. Mega Drive, czy to Master Drive? Kurde, nie pamiętam, mam dziury. A to wszystko dlatego, że po prostu nie, nie ogrywam, nie ogrywałem tej konsoli u siebie, bo nie miałem jej. A dopiero od kiedy mam tutaj właśnie tego Anbernika, to więcej gram na tym. Wgrałem niedawno sobie kilka gier. Raptem dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Na, to jest Mega Drive chyba, kurde no. Nagrałem dwadzieścia sześć. Możecie mnie poprawić w komentarzu. Mm, dobra, ale wracając do tego. Mm, odpalimy właśnie tego OutRuna na P S P dzisiaj. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Kiedyś chodziło całkiem średnio. Nie mówię, że tragicznie całkowicie, ale po prostu tak średnio. Dało się grać. F P S-y są już włączone. Nie wiem, czy będzie widać to. E, z racji, że nagrywam dosyć późno, bo jest po dziewiątej, to, to widzę, że po prostu Obraz w aparacie zaczyna pulsować. Zmęczona kamera, nie wiem, no żartuję. Dobra, włączmy grę. Odpalmy sobie tutaj tryb. Poziom trudności pewnie jest totalnie easy. Lub coś w ten deseń. Hmm, dziwnie się zachowuje. Może tak wezmę, nie będzie tak pulsować dziwnie. I coś dolega temu aparatowi, tak? Pewnie się zgrzał już albo coś. Dobra, mm, wracając do tematu. Zobaczmy ustawienia, jakie są. E, wydaje mi się, że mamy tutaj e, właśnie rozdzielczość podbitą na P S P razy dwa. Zostawimy taką rozdzielczość, zobaczymy, jak będzie chodziła gra. Szkoda, że trochę nie widzę tych F P S-ów za bardzo. Nie wiem, czy będzie to... Na filmie pewnie będzie to dobrze widać, ale tutaj trochę średnio. Dobra. Gram patrząc w ekran telefonu, także nie będę pewnie idealnie kierował, więc nie przejmujcie się. Jak zwykle <laughs> oczywiście. Mam nadzieję, że kawałek przyjedziemy. Nie wiem, czy jestem pewny, ale wydaje mi się, że grałem właśnie w podobną grę na konsoli, czy właśnie na komputerze, bo źle mówię konsoli, na komputerze Commodore sześćdziesiąt cztery kiedyś za dzieciaka. I było to jedno z moich ulubionych doświadczeń na tamtej konsoli. Było tam jeszcze kilka innych gier, ale nie pamiętam, jakaś tam taka z klaunami, jakieś takie dziwne balony były też. Nie wiem, nie pamiętam do-, dokładnie tego. Chodziłem do kumpla, graliśmy w tamto. Później się dorobiłem, kurczę, podróbę Pegasusa, magicznego Terminatora dziesięć, który hmm, po czasie się zepsuł. Nie wiem dlaczego, ale się zepsuł. Kupiłem Terminatora dwa. Nie, najpierw miałem Terminatora dwa, później kupiłem Terminatora dziesięć. Wyglądały tak samo, pudełko było troszeczkę inne, bo była nazwa zamiast dwójki dziesiątka i wszystko było takie same poza tym, ale sprzęt wytrzymał naprawdę długie lata. Na niczym w życiu tyle nie grałem, co na tym Pegasusie, na tym Terminatorze znaczy się. Naprawdę, na komputerze czy coś tam też nie. No, na N E S-a były najfajniejsze gry. Przynajmniej wtedy pamiętam.
A teraz, no cóż, ma się komputer, mnóstwo gier, emulatory, jakieś pierdoły. A i tak człowiek chce grać na przykład w jakieś starsze gry z konsol, na przykład, nie wiem, ja z Game Boya ostatnio tak wpadłem Advance'a w nałóg grania w tego Harvest Moona i powiem wam szczerze, no nie spodziewałem się. Kiedyś lubiłem w to grać, bo miałem, e, miałem właśnie starego Game Boya Advance'a z bez podświetlenia, tego jeszcze oryginalnego. I miałem oryginalną wersję właśnie Harvest Moona. I tak później się okazało, że miałem tam jeszcze wcześniej kilka innych gier, ale tego Harvest Moona i ogólnie to już tylko na Har- w Harvest Moona grałem, tylko tam, tam, tam mi gra została chyba. I Pokemony. Później powyprzedawałem jeszcze, wyprzedawałem jeszcze właśnie tamte gry i tego Harvest Moona też sprzedałem. Teraz bym go już nie sprzedał. No ale nic, mam e, programator, także czy tam jakby to tego e, Easy Flasha. Także mogę spokojnie też dalej ogrywać tego Harvest Moona. Powiem wam szczerze, się tak rozgadałem, patrzę jeszcze w ten ekran, kurde, telefonu i tak coraz gorzej mi idzie. Nie jest wcale lepiej, tylko coraz gorzej, naprawdę. Ale tak obraz właśnie, jak patrzę z tą lampką, e, z jednej strony wiem, mógłbym włączyć tą lampkę i w ogóle, ale uwierzcie mi, że jak włączę tą lampkę, to w ogóle będzie, e, będzie się po prostu ten, e, będzie migotało od świateł w kuchni. Dziwne to takie, ale no niestety jest taka prawda. Kurde, no weź, nie rób mi tego. Ja, tu już była ta. Kolejny checkpoint był. Masakra. Zagramy jeszcze raz. Wiem, że nie powinienem, ale zagramy jeszcze raz i postaram się nie gadać tyle. Dobra, chwila. Może weźmiemy, yy, uruchomimy ponownie, będzie inne auto. To by się nawet mogło mi podobać. Okej. Yy, spróbujmy jeszcze raz. Może inny samochód będzie. O, coś innego, no. Chociaż tamten był fajny nawet. Teraz się skupię bardziej trochę na grze. Pomyśleć, że chcecie, żebym nagrywał filmy z, z głosem, jak komentuję coś. Przecież to tylko same gadanie. To się nie da słuchać, tego nie da się skupić na grze wtedy. W sensie wy nie możecie, ja, bo ja tylko gadam. Fajna ta gra. Można tu sporo przejechać bokiem.
Dziwne, zerkam tak sobie, powiem wam szczerze, czasami na ekran konsoli, czasami na ten telefon. Takie chyba to zboczenie jest. I na konsoli to chodzi praktycznie cały czas płynnie. Nie widać tego, żeby to się jakoś przycinało coś. Dobra, tutaj się przycina w tym miejscu, nie będę kłamał. Ale tak to chodzi to płynnie, a na telefonie wydaje mi się, jakby to chodziło jakoś bardziej przymulenie. Nie wiem, nagrywam w sześćdziesięciu F P S-ach, tysiąc osiemdziesiąt p, nie jakieś cztery K. Ale widzę właśnie, że nie chodzi to tak aż płynnie, nie wiem czemu tak jest. Może to kwestia światła. No i parze nie miałem jakoś zbytnio czasu w dzień tego nagrywać. Ale sobota dzisiaj jest, także musiałem trochę rzeczy załatwić. Wczoraj jeszcze miałem kilka rzeczy do zrobienia. Poszedłem bardzo późno spać, właściwie o piątej rano. Później pospałem do dziewiątej. I później miałem też zajęcia i tak zeszło. Dobra. Ja, jakim fartem. W ogóle tak jak patrzę na obraz w telefonie, nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie mówiłem. Jestem niewyspany, <laughs> trochę zamulony. To wydaje mi się, że po prostu wygląda to trochę tak, jak kiedyś w gazetach się oglądało. Takie w starych gazetach, mam takie stare gazety z dwutysięcznego któregoś roku, dwa tysiące, dwa tysiące pierwszy na przykład, dwa tysiące drugi i tam trochę później nowsze, że po prostu były, jak na zdjęciach to właśnie była tak, tak trochę takie kolory były właśnie, jak tutaj teraz na filmie możecie zobaczyć. I powiem szczerze wam, że podobało mi się to takie oglądanie tego, nie wiem czemu miało to taką kurde jakąś taki klimat. Wiem, że to pewnie teraz się wydaje idiotyczne cholernie, ale jak oglądam takie stare gazety, nie wiem, Maniak na przykład, pierwszy odcinek, nie wiem, pierwszy numer, nie wiem czy widzieliście to, to jest tam trochę takich właśnie tych obrazków z gier i wygląda to, mi się strasznie to podobało. Kurde, chyba już dalej nie pojadę, ale lipa. No weź chociaż teraz dalej pojedź, przecież to poziom idioty miałem, wybrałem, no przecież powinienem dojechać. No nie rób mi tego. Gdzie ta meta jest, no? Nie wiem, no strasznie jak tak gadam, jeszcze patrzę tu, tam, tu i tu. Nie idzie za dobrze, naprawdę.
Za daleko nie pojechałem. Try again. Może nie tym razem. Nie chcę was skatować tym. Mm. W następnym odcinku może nagramy właśnie tego Outruna na tego Mega Drive'a, czy tam Master Drive'a. Fuck, muszę zobaczyć to naprawdę, jak to się nazywa. Bo ciągle tak popełnić ten sam błąd to nie lubię, naprawdę. Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że jakoś wytrzymaliście. E, przypominam, zobaczcie tam w tej zakładce posty, czy tam wiadomości, jak to się nazywa, chyba posty. E, weźcie udział w tej ankiecie, co tam rzucę. Proste, będą chyba dwa albo trzy pytania. A właściwie nie, trzy odpowiedzi do wyboru, jedno pytanie i tyle. Dobra, dzięki za oglądanie jeszcze raz. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. I jeżeli lubicie moje marudzenie, gadanie, to zapraszam na inne odcinki właśnie z tej serii. Cześć, pa.